Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska.pl. Witam Was serdecznie, moi drodzy. Za nami już konferencja prasowa oficjalnie anonsująca trzeci pojedynek Tysona Fury'ego z Deontayem Wilderem o mistrzowski pas WBC kategorii ciężkiej. Ta walka odbędzie się 24 lipca w Las Vegas w hali T-Mobile Arena. To wiadomo było już wcześniej, natomiast dziś Tyson Fury i Deontay Wilder po raz pierwszy stanęli oko w oko, po raz pierwszy od czasu ich walki, która zakończyła się zwycięstwem przez techniczny knockout Tysona Fury'ego. Ta walka odbyła się w lutym 2020 roku. Od tego czasu panowie nie stanęli oko w oko, nie mieli okazji się spotkać. Wilder, pamiętamy, wówczas nie pojawił się na konferencji prasowej, był ciężko poobijany i pojechał od razu do szpitala. Tyson Fury miał już zakontraktowaną praktycznie walkę z Antonym Joshua, natomiast ogłoszenie tego pojedynku długo, długo się odwlekało, no i w końcu zapadł wyrok sądu arbitrażowego, ponieważ walka z Joshua nie była ogłoszona, to sędzia poszedł na łatwiznę, nie bawił się tutaj w żadne zażądanie odszkodowań, po prostu skoro Fury walki nie miał, to postanowił, że Wilderowi należy się trzecia walka z Tysonem Furym i ten pojedynek zarządził. Dziś mieliśmy oficjalne ogłoszenie. Teraz parę słów o tej konferencji prasowej, bo było z jednej strony trochę nudno, ale z drugiej strony było też ciekawie. Ciekawie było, bo Deontay Wilder okazało się, zachował się dokładnie tak jak Artur Szpilka przed ostatnią walką z Łukaszem Różańskim. Odmówił wszelkich komentarzy, odmówił odpowiadania na pytania dziennikarzy, na pytania Krystyny Ponczer, która prowadziła tę konferencję prasową. Zabrał tylko głos na samym początku konferencji prasowej, mówiąc, co następuje. Dziękuję Bogu, dziękuję swojej ekipie, dziękuję moim prawnikom, tym, którzy doprowadzili do tego, że ta walka się odbędzie. Kupujcie, kupujcie bilety i do zobaczenia 24 lipca. To było wszystko, co w trakcie tej konferencji prasowej powiedział Deontay Wilder. Dużo rozmowniejszy był Tyson Fury, który nawet zadeklarował, że jak Krystyna Poncher zapragnie, to on może odpowiadać i na pytania zadane jemu, i na pytania zadane Wilderowi, czyli może się wcielić w obie role. No takie rozdwojenie jaźni, ale nie jest to nic nowego w przypadku Tysona Fury'ego. Posłuchajcie, co mówił Tyson Fury. No, Wilder nie skorzystał z prawa do głosu, natomiast Fury mówił, co następuje. To był szalony roller coaster, raz była ta walka z Joshua, raz inna z Wilderem. Ja i tak byłem w treningu, nie zawracałem sobie głowy negocjacjami. Jednego dnia miał być jeden, innego dnia miał być drugi. Jest jak jest, ja się negocjacjami nie przejmowałem. Mam nadzieję, że Wilder będzie dla mnie stanowił wyzwanie 24 lipca. Wiem, że zatrudnił Malika Scotta, doświadczonego zawodnika. No i miejmy nadzieję, że Malik Scott wydobędzie z Wildera to, co najlepsze. No ale Malik Scott, tak rzekł Tyson Fury, może mówić Wilderowi, co ma robić w ringu.
Nawet Deontay Wilder może to w ringu robić, no ale tak jak powiedział Mike Tyson, może każdy ma jakiś plan na walkę, dopóki nie zostanie trafiony. To są słowa Tysona Fury'ego. Jeszcze Tyson Fury potwierdził, że ta walka będzie dla niego, w jego opinii, jeszcze łatwiejsza niż ta poprzednia, bo mówił, że wcześniej miał 5 do 6 tygodni, to był ten okres, kiedy współpracował z Sugar Hillem Stewardem, nowym trenerem, na przygotowanie taktyki, na przygotowanie się na Wildera, a tym razem ma na to 18 miesięcy, więc dużo, dużo dłuższy czas na przygotowanie. Co ciekawe, Tyson Fury stwierdził, że planuje przyładować, przymasować, zrobić masę na tę walkę z Deontay Wilderem. No nie wiem, czy da się zrobić masę, no walki no zostało, patrzę, nieco ponad miesiąc, raczej nie, no może najwyżej przytyć, jak będzie jadł jakieś tam frytki i kiełbasę i pił piwo. No ale stwierdził, że chce ważyć w tej walce 300 funtów, czyli to jest mniej więcej 136 kg, przeliczając na złotówki. No bo chce po prostu od razu szybciuchno znokautować Wildera, nie chce się patyczkować, mówi Tyson Fury. Nie wierzę, że on jest w tej walce fizycznie i mentalnie, zdecydował się na nią ze złych powodów, a gdy tak się dzieje, że ludzie robią pewne rzeczy ze złych powodów, z niewłaściwych pobudek, to po prostu źle kończą, są niszczeni. Zobaczymy, czy dotrzymam słowa, rzecze dalej Tyson Fury, czy uda mi się go rozjechać szybciej niż w siódmej rundzie. Myślę, jestem przekonany, że mi się uda. Zamiast Deontaya Wildera na tej konferencji przemawiał głównie Malik Scott, który no, twierdził, że zrobi co może, żeby Deontay Wilder wygrał, że Wilder wygra, kpił z tej siły nokautującej Tysona Fury'ego, pytając Tysona Fury'ego, kiedy to Tyson Fury kogokolwiek jednym ciosem znokautował, żeby tak się teraz chwalić tą swoją siłą, żeby zapowiadać nokauty. Malik Scott jeszcze stwierdził, że Fury miał walkę życia w lutym zeszłego roku, w ten sam dzień, kiedy Wilder miał swój najgorszy dzień w karierze. No i tak się to złożyło, a w trylogii będzie zupełnie inaczej. Tyson Fury skomentował też zachowanie Deontaya Wildera, który odmówił, tak jak Artur Szpilka, tak jak powiedziałem wcześniej, odpowiadania na pytania dziennikarzy. Skomentował to w taki sposób. To jego zachowanie pokazuje, jak słaby jest mentalnie. Pobiłem go i widać, jaki to na nim wywarło skutek. Martwiłem się o niego po tej walce. Nie chcę odpowiadać na pytania. Jego wybór. Ja tutaj jestem, by promować walkę i mogę się wcielić w obie role. Mogę być i Wilderem, i Furym, tak powiedział Tyson Fury, który przybył na konferencję prasową. Zresztą co widzicie na obrazkach, bez koszulki. Ale kiedyś tak też zdjął koszulkę, pamiętacie, <laughs> przed walką z Władimirem Kliczką. Tyson Fury absolutnie nie wstydzi się swojej sylwetki, absolutnie nienagannej. Także konferencja prasowa była jaka była, była z udziałem jednego aktora. Deontay Wilder wcielił się tutaj z własnej woli w rolę statysty. Wydaje mi się, że coś jest tutaj na rzeczy. No, gdyby był pewny siebie, gdyby czuł się mentalnie dobrze po tej drugiej walce, to wydaje mi się, że zachowałby się bardziej naturalnie. To wszystko wyglądało dziwnie. Dla mnie też dziwnie wyglądało zachowanie Szpili przed Różańskim. Podejrzewam, że tutaj może być podobny przypadek. No i zobaczymy, czy się skończy w podobny sposób, jak się skończyło dla Szpili w walce z Różańskim. Ale pamiętajmy, że ta walka zaczęła się od knockdownu, który Szpilka Różańskiemu zafundował. Oby emocje były w tej walce numer 3 równie duże jak w walce Różański-Szpilka. Może chciałbym, żeby ta walka potrwała trochę dłużej. Jeszcze jedna informacja a propos tej konferencji. 6 minut trwało face-off Wildera i Fury'ego. Przez 6 minut panowie stali nieruchomo, wpatrując się sobie prosto w oczy. Było spokojnie, nie było żadnych zadym, po prostu zabijali się wzrokiem przez 6 minut. No i ostatecznie to Tyson Fury bardziej zabił Wildera niż odwrotnie, bo to Wilder jako pierwszy odwrócił się po tych 6 minutach i odszedł. Także tutaj 1-0 dla Tysona Fury'ego. Wiem, że niektórzy z Was po takich face-offach oceniają, kto jest <laughs> lepiej przygotowany i kto walkę wygra. Jeśli oceniać po tym face-offie, no to 1-0 dla Tysona Fury'ego. Jeszcze na zakończenie informacje o biletach. To pewnie część Was ogląda ze Stanów Zjednoczonych, z Polski pewnie teraz będzie ciężko wylecieć, bo ja też czekam tutaj na jakieś informacje w tej sprawie. Na razie do Stanów latać nie można takiemu zwykłemu Polakowi, szarakowi, ale jeśli macie ochotę kupić bilety, mieszkacie w Stanach czy w jakimś kraju, z którego do Stanów można lecieć, można też takiego triku użyć, no to od jutra czasu polskiego, dziś raniuchno, rusza sprzedaż biletów na galę Fury Wilder numer 3, 24 lipca, T-Mobile Arena. Na razie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.